O, wysoko. Znajdujemy się w obserwatorium w Łupstychu. Wieża obserwacyjna ma około czterdzieści metrów wysokości. jeden zero osiem, zgłoś się do jeden zero osiem dwadzieścia.
jeden zero osiem, zgłaszam się.
Dzień dobry, czy mogła Pani podać mi prognozę, prognozę na dzisiaj i stopień zagrożenia?
Dzień dobry. Podaję. Pogoda na godzinę dziewiątą. Strefa ósma. Temperatura dwadzieścia pięć i trzy. Wilgotność pięćdziesiąt dziewięć i sześć. Wilgotność ściółki dwadzieścia cztery i sześć. Opad zero. Stopień zagrożenia dwójka.
Dziękuję bardzo, przyjąłem.
Dziękuję.
Z obserwatorium widać obszary występujące w odległości około ośmiu kilometrów. W tamtą stronę widać sporo część Olsztyna, tam niewielkie zabudowania Gronic, z drugiej zaś strony Warkały i tam w tamtą stronę jest Gietrzwałd, którego niestety nie widać, bo większość, większość widoku zasłaniają nam lasy. Naszym zadaniem jest kontrolować, czy nie ma żadnych tutaj zadymień, czy wszystko jest w porządku.